Ty jesteś dzielny i ty lubisz myć ząbki. To jest super w tobie, no. Tak, używamy takiej zwykłej pasty do mycia ząbków dla psów z jakaś podstawowa z zoologicznego. Do tego mam taka nakładkę jakby na palec, tak? I on akurat bardzo lubi myć ząbki, więc super. Ja wyglądam po domowemu, więc olać to, nieważne. No i nakładamy trochę pasty na tą nakładkę. On ją bardzo lubi ogólnie. No i co robimy wtedy, tak? A ty poczekaj, no. O, odchylamy trochę ząbki i siorujemy. <laughs> Ja muszę mu pyszczek trochę przytrzymywać, żeby bardziej się do ząbków dostać, inaczej to on by to od razu zlizał i by tyle z tego mycia było. No, pokaż przód. No, super jesteś. Ekstra sobie radzisz. Kto jest taki dzielny? A dasz łapę? Daj łapę. O, nie wiem, czy mnie nie widzieliście. Daj łapę. Dasz tak wysoko? O, <laughs> ty się kładziesz. Dawaj łapę. Chcesz? To daj łapę. O, widzicie. Super jesteś, tak? Tak. Jeszcze raz łapkę, tak? Nie, poczekaj, druga strona. Ale nie niż tego, to jest do mycia ząbków. Misiaku. No i o tu jeszcze, poczekaj. No. Tak sobie poradziłeś? A daj buzi. Ekstra jesteś. <laughs> Super. Się tu tak posiorujemy. No. A wiesz, że to nie jest do jedzenia. A daj jeszcze raz buzi. Ekstra jesteś, łapa. Super podajesz. Ekstra jesteś, tak. No. Mamcia cię mocno kocha, wiesz? <laughs> My już umyliśmy ząbki. Chcesz jeszcze raz? <laughs> Raz się myje ząbki na dobranoc. Chyba że będziesz chciał jeszcze coś zjeść, to wtedy umyjemy. Misiu. Czy robisz siad? Zrób siad. Zrób siad.
<laughs> Ty za pastę byś zrobił wszystko. A może jak ty jesteś taki grzeczny, to co, się poczeszemy od razu? A może byśmy się trochę poczesali, co? Bo ty już trochę taki niepoczesany jesteś. Do czesania używamy dwóch takich spray na przemian. Jeden to jest taki zwykły z K9, a jeden jest taki dla białej sierści. Chodź, chodź. No, dawaj, obróć się. I zrób siad. Ekstra jesteś. Ty nawet się słuchasz. Gdyby nie to, że się nagrywa, to by nikt nie uwierzył. No, si, no. Tak. Chodź, jesteś. <laughs> A ty się już czesać nie chcesz, tak? No ale to wiesz, trochę i tak trzeba. Hej. Mój sweterek, tak? Ach, jejuniu. Nie wiem, czy wasze psy tak mają, ale Kokos niektórych moich ubrań nie lubi. Po prostu, no, nie toleruje. I tego sweterka właśnie nie toleruje. I tak, patrz, tutaj się pociesialiśmy. No i trochę taka czapeczka teraz powinna być. <laughs> To twoja czapeczka. No, całusek, no do widzenia. I papa, tak? Nie wiem, czy ta część nagrania powinna ujrzeć światło dzienne. Już nawet abstrahując od tego, jak wyglądam, ale na moim kanale możecie się przyzwyczaić, że nie zawsze będę pomalowana i tak dalej, bo powiedzmy, że mój kanał to mój dom i już też wyprzedzając powiedzmy pytania, dlaczego mam ten sam sweter na iluś tam ujęciach, no to pracuję, tak? Nie jestem jeszcze influencerką, czy no nie jestem influencerką, pracuję, więc nagrywam, kiedy mam tylko wolną chwilę i tak się składa, że jednego dnia kręcę 3 materiały. No a wybaczcie, nie chcę się do każdego ujęcia przebierać, więc nie chodzę <laughs> miesiąc czasu w jednym swetrze, po prostu jednego dnia nagrywam 3 materiały, no ale nieważne. Wracajmy do tego, co chciałam wam teraz pokazać, a raczej pokazać wam mój wstyd i chcę to wziąć na klatę i się poprawić. Mam taką lampkę z Temu. Ją się podpina do kostki takiej jak do ładowarki i można sobie zrobić taki, powiedzmy, nastrój, tak? Ja teraz tutaj się taką małą lampką doświetlam. Taką, oj, widzicie, taką zapinaną pod telefon.
No. No ale ta lampka daje całkiem fajny, taki przyjemny ala zachód słońca. No i co chciałam wam powiedzieć, pokazać. To jest mój wstyd, czyli moje biurko z kosmetykami niesprzątane już nie wiem ile czasu, więc wstyd. No i właśnie wam pokażę. A później mam nadzieję, że tego samego dnia pokażę wam, jak to ogarnęłam w międzyczasie albo po tym, jak ogarnę biurko, to weźmiemy się jeszcze za mycie pędzli. Tutaj szufladę umyłam, tu mam trochę przypalone, więc to nie jest brudne, tylko pozostałość po tym. Na razie sobie wzięłam, mam takie pojemniczki, bo nie mam żadnych kupionych organizerów, po takim ekranie do nagrywania, co się przyczepia na telefon. To wykorzystałam sobie po prostu kartoniki i ułożyłam trzy swoje bazy, trzy korektory. Tu mamy podkłady. To jest jakiś... Ja w ogóle nie wiem, czy wy też... Ja, o, już się czymś ubrudziłam. Czy tylko ja tak mam, ale ja zawsze te nakrętki kupię. Nie wiem, o co chodzi. Ja mogę kupić podkład, a jutro już nie będę miała tej nakrętki. Magic. No, trzy podkłady. Ten jest super na co dzień. Ten też jest całkiem ok, ale jeżeli mam cokolwiek na twarzy, no to mam wrażenie, że mi nie zbuduje krycia. Revlony to bardziej trzymam na jakieś wyjścia gdzieś, gdzie chcę, żeby naprawdę makijaż się trzymał, bo jednak jest za ciężki na co dzień. Ten lubiłam, ale jest dla mnie zbyt teraz jakby pomarańczowy, nie wiem. A ten to jest taki bardzo, bardzo ciężki, kryjący. Wykorzystałam go do tej pory chyba tylko jeden raz albo dwa razy na charakteryzację. No, mam jeszcze takie rzeczy, których już nie będę wsadzać tutaj do szuflady, tak jak tą bazę, bardzo ją lubię, ją pewnie kupię ponownie. Natomiast jutro idę do pracy i to jest resztka, to po prostu zostawię sobie ją na biurku i jutro wykorzystam, już nie będę jej tutaj ładować. Dobra, to chyba było odwrotnie, dobra. No, tutaj mam taką mniejszą szufladę. O, te nożyki. Te nożyki u mnie schodzą po prostu na potęgę. Jest prostownica, są jakieś tam duperele. Ostatnie pędzelki jeszcze nie użyte w folii. Bardzo fajny cień do charakteryzacji, ale Boże, nie mogę się wysłowić. Ale charakteryzacyjne rzeczy trzymam w tych trzech szufladach, tak jak tutaj na przykład wystaje niebieska farba do twarzy. Już mam niebieską perukę, więc chcę odtworzyć makijaż na smutek z tej bajki Emocje. Mam też jakąś białą farbkę, sztuczną krew i tak dalej. Może ktoś byłby zainteresowany, jak wygląda ten ekranik z kartonów, które tutaj wykorzystałam. Ja mam w wersji różowej, bo mi wyskoczyły, wiecie, są na Temu te takie promocje, że kup na przykład za 100 zł, a masz 8 prezentów gratis. I u mnie fajnie wyszło, bo właśnie w gratisie miałam ten ekranik.
Nie wiem, czy nie jest rozładowany? Nie. No, na początku nam się taki kotek pokazuje, a później, żeby się połączyć z telefonem i to działa na zasadzie dublowania ekranu i mogę ten ekranik, wiecie, mieć, nie wiem, przy lusterku gdzieś, czy gdzieś, gdzie mi będzie wygodnie, a widzę siebie, jak nagrywam się tylnią kamerą, dzięki czemu mogę mieć lepszą jakość. Jeszcze nie nagrywałam tak filmu, to jest jeszcze do przetestowania. Myślę, że jak pojawi się to nagranie z charakteryzacją na smutek z tej bajki, no to to już będzie właśnie nagrane za pomocą tego sprzęciku. A to jest taki ring, powiedzmy, który można nakleić gdziekolwiek i dzięki temu ten ekranik będzie przymocowany. Fun fact, z telefonem moim to działa, ale jak mam etui, to przez etui nie łapie. Był jeszcze w zestawie taki pilocik, tak? Można sobie rozjaśniać, zmieniać jakby odbicie, tak? Lustrzane i tak dalej, albo zrobić z daleka nawet zdjęcie. W zestawie była jeszcze taka fajna torebka ala zamszowa i ładowarki. A to jest mój cały bałagan, który musimy właśnie posprzątać, posegregować. Tych szuflad z rzeczami do charakteryzacji na razie nie będę ruszać. Nie mam na to dzisiaj ani sił, ani chęci. Później po tym, jak to wszystko ogarniemy, to musimy iść pomyć te wszystkie gąbeczki, puszki i tak dalej, no bo ja mam tego dosyć sporo i, znaczy sporo, no wiadomo, wszystkie influencerki to mają po 2-3 szuflady tego wszystkiego, a ja powiedzmy 5-7 rzeczy, ale nie tracę w ciągu tygodnia powiedzmy czasu, żeby codziennie to wszystko myć, zwłaszcza że wolę wyjść z kokosem na spacer. <laughs> O, patrzcie, jaki mam kubek. I don't know what I'm doing. Nosiłam go do pracy. No i co? I właśnie, i sobie jednego dnia używam jakiś zestaw, drugiego dnia drugi, trzeciego dnia trzeci, a dopiero na koniec tygodnia puszki i gąbki sobie myję. Z pędzlami przyznam się, że jest rzadziej, ale no. It is what it is, jak to się mówi. No i mam jakieś takie małe organizery, one mają taśmę, no nie wiem, autofokusa. One mają taśmę na sobie, bo jak je tutaj ustawiałam, to przyklejałam do siebie, żeby mi się nie jeździły. Ale jak widać, one też wymagają mycia, bo puder mi się rozsypał w szufladzie i jest jak jest. Ta lampka właśnie działa tak, że podpina się ją po prostu do takiej kostki do ładowania, jak do telefonu i daje, widzicie, całkiem fajny efekt zachodu słońca. Im dalej tak naprawdę, tym jest jaśniejsze.
Więc to mogłoby być nawet całkiem spoko tło do filmów, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Taki update po paru minutach. Mniej więcej poukładałam bazę z korektorami, podkłady, rzeczy do oczu i brwi, usta, pielęgnacja i szminki, nie mam tego dużo. Tutaj będą pędzelki, ale większość pędzelków idzie do mycia, zostały pojedyncze sztuki, więc na razie włożyłam fixing spray. Tu mam rozświetlacze i róże. Taki bronzer z Glow, nie bardzo go lubię, na razie sobie niech leży. Wazelinka i zapasowa pomada do brwi. Bardzo ją lubię, więc mam w zapasie. Co, mam tutaj też takie podkłady. Ta paleta jest już w strasznym stanie. Ja ją prawdopodobnie wyrzucę, no bo widzicie, tragedia. Ale do tej charakteryzacji, co chcę zrobić ze smutkiem, to bardzo potrzebuję niebieskiego cienia, a to jest jedyny cień niebieski, jaki mam, a nie będę specjalnie kupować palety, więc trzymam, użyję i zobaczę. Tutaj też chyba mam, nie, to bardziej jest granatowy jakiś, więc nie. To też była jakaś paleta do charakteryzacji. To był ten moment, co na Notino, jeżeli zamówisz coś tam z Revolution, to dostajesz dwie rzeczy gratis, to czy tam kilka rzeczy gratis, to ja dostałam tę paletę i dostałam wtedy taką szminkę, ale ani palety, ani szminki jeszcze nie używałam, więc nie wiem, nie wypowiem się. Te cienie bardzo lubię, korzystam z nich robiąc makijaż do pracy, są bardzo neutralne, ale fajnie napigmentowane. Paleta taka codzienna do konturowania. Z tym mam jakiś problem, bo widziałam, że dziewczyny fajnie sobie stawiają brwi na ten żel, a moje brwi ani na te typowe mydełko do brwi nie działają, od razu opadają, potem mi opadają, nie wiem, o co chodzi. Temperówka na różne rozmiary, pudry, dwa kremy, które bardzo lubię. Ten taki na co dzień, ten jeżeli mam jakieś tam większe, powiedzmy, wyjście, bo no nie wiem, czy tutaj to zobaczymy, ale to jest ten taki siarkowy matujący i jak użyję właśnie tego kremu i tej białej bazy, żeby się nie wyświetlić, no to mimo, że mam tłustą cerę, no to naprawdę się nie świecę. A to jest taki typowy, delikatny kremik przezroczysty z Garniera. Fajnie nawilża na co dzień. Dwa pudry z Paese pod oczy i... A w sumie nie wiem, po co ja tak opowiadam, nie wiem, czy kogoś by to interesowało. No, także teraz się zabieram za pozostałości, czyli wszystko to wyrzucę, umyję blacik i lecimy do łazienki myć pędzle i gąbki. Ciekawa jestem, czy w ogóle są tutaj osoby, które na przykład interesują się charakteryzacjami albo po prostu byłyby ciekawe, bo mam trochę takich rzeczy, powiedzmy, Do charakteryzacji mam też różnego rodzaju opaski, farby, sztuczne krwi, mam fajny preparat na blizny, jakieś inne rzeczy. Ciekawe, czy ktoś byłby zainteresowany, żeby zrobić taki materiał, albo na przykład, o wiem, może jakaś taka seria, że spiszę sobie wszystko, co mam, ponumeruję jakoś i tak dalej i zrobimy sobie losowanie i tak jakby na wizji, na żywo, na filmiku, z tego, co wylosuję, będę musiała wymyślić charakteryzację. Może to by było całkiem spoko pomysł, bo na przykład też kiedyś szykowałam się do charakteryzacji na Kleopatrę i patrzcie, jaki mam kosmiczny w ogóle błyszczyk, czy to jest szminka, no tutaj nic się nie zobaczy, czekajcie. Boże, zgubiłam ten błyszczyk, tam wleciał, musiałam aż nagranie sobie odtworzyć, żeby zobaczyć. No, mogłam też od razu z lampą nagrać, żebyście zobaczyli właśnie, jak te rzeczy się tutaj błyszczą, tak? Mam też takie ciekawe, różnokolorowe naszyjniki, Boże, naszyjniki, kolczyki. Oczywiście to są zwykłe takie, powiedzmy, czemu się nie chce ostrzyć? Takie plastiki z Temu, bo to wszystko było zamawiane, żeby zrobić sobie charakteryzację pod filmiki, więc nie zależało mi na jakiejś jakości, tylko na ilości. No. I właśnie, mam też taki błyszczyk złoty, bo się szykowałam do charakteryzacji na Kleopatrę, także może jeżeli ktoś jest zainteresowany takimi rzeczami, żeby sobie pooglądać, co nazbierałam do charakteryzacji, no to mogę zrobić taki filmik. A jeszcze jednej rzeczy wam nie powiedziałam, a to jest w sumie ciekawostka. Mam takie perfumetki z Nenes, to akurat chyba jest podróbka, to jest chyba podróbka Versace, bo jak sobie posprzątam na przykład w szafie, na półce i tak dalej, to lubię sobie tak po prostu wykorzystać takie podróbki, żeby mi ładnie pachniało. I o dziwo, trzyma zapach. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego po umyciu mydłem robię taką rękę, to dlatego, że gdzieś swoją matę taką do mycia pędzli zapomniałam, więc no cóż, muszę sobie radzić, bo brak maty nie usprawiedliwia mnie do nieumycia pędzli.
Jeżeli dotrwałeś do końca, zostaw proszę subskrypcję i komentarz, to będzie dla mnie cenne wsparcie. Do zobaczenia następnym razem.